Alfred Hitchcock. Super wpływowy gość. Do tego jeszcze mistrz budowania napięcia poprzez swoje ujęcia w stylu Stalkera i takie stałe potęgowanie strachu czy niepewności w widzach swoich filmów. pięćdziesiąt trzy filmy fabularne w sześćdziesiąt lat. Trwający siedem lat serial Alfred Hitchcock przedstawia i moje ulubione albumy muzyczne pokroju Music to be Murdered By. Muzyka, przy której dobrze być zamordowanym. Alfred to wyjątkowa postać i poza mylnym przypisywaniem mu cytatu o rozpoczynaniu filmu od trzęsienia ziemi, czy słusznym przypisywaniem mu obsesji na punkcie aktorek grających główne role w jego filmach, miał on też pewien ciekawy pomysł. Bo jeśli myślimy o gościnnych i regularnych wystąpieniach ojców założycieli, to przychodzi nam do głowy pewnie Stan Lee, koleś, który przez lata był twarzą Marvela i pojawia się w praktycznie każdym filmie z tejże stajni. Ale nie on był pierwszy. Strasznie długi wstęp. Dajmy intro.
Coffee is, okay? I'm the one who buys it. I know how good it is. When Bonnie goes shopping, she buys shit.
Bo fakt, jeśli chodzi o gościnne występy reżyserów, znajdziemy ich całkiem sporo. Przede wszystkim wiele osób kojarzyć może pewnego słynnego entuzjastę hobbitów, Petera Jacksona. To sobie wcina marchewkę w pierwszym Władcy, to w drugim rzuca dzidą, trzecim siedzi sobie na statku i jeszcze obrywa strzałą od Legolasa. Skoro już gadamy o grozie, to rzecz jasna w jego bardzo znanym filmie Martwica mózgu, które polecam, również się pojawia i właściwie to zdradza nam, dlaczego wyhodował sobie brodę. Jeśli dobrze wyliczyłem i zweryfikowałem z Wikipedią, Peter pojawia się w trzynastu swoich filmach z dziewiętnastu, które reżyserował. Proporcja no całkiem niezła, ale właściwie nie umywa się do dorobku naszego głównego bohatera czy naszych głównych bohaterów. O nich oczywiście za moment, bo muszę powiedzieć jeszcze o innych cameo reżyserów. Martin Scorsese, który pewnie obraziłby się, że pojawia się w materiale, w którym pada słowo Marvel, pojawił się jako psychol w Taxi Driver. Z drugiej strony jest oczywiście Quentin Tarantino, regularnie grający w swoich filmach, co raczej już cameo nie jest, ale no wspomnę, żeby nie było, że ominąłem.
Taika Waititi.
Który w Marvelu, pozdro Martin, zagrał Korga albo bardziej zdubbingował. Znajdziemy też sporadycznie reżyserów w takich choćby Znakach, tutaj M. Night Shyamalan, czyli mistrz twistów fabularnych,
I don't think they like water.
albo mój faworyt Wes Craven w Krzyku, to jest ten koleś od Koszmaru z ulicy Wiązów albo Wzgórza mają oczy. Są to jednak, nie ma co ukrywać, nieco współcześniejsze występy. Czy zatem Hitchcock był pierwszy? Czy był prekursorem? No jasne, że nie.
Jego pierwsze występy należy raczej nazwać puszczaniem oczka. To tutaj mocno analogia do wczesnego Stana Lee zaczyna nabierać rumieńców. Jednak co zabawniejsze, te wystąpienia były też próbą ograniczenia wydatków przy samej produkcji. Dlatego też zagrał w Lokatorze z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego krótki epizod. Łatwo doszukać się w tekstach inspiracji pana Alfreda, bo przecież patrząc wstecz Charlie Chaplin również pojawiał się w swoim filmie Paryżanka. Mistrz suspensu nie wskazywał jednak najbardziej znanego wąsacza kinematografii. Wskazywał Davida Warka Griffitha, czyli jednego z założycieli wytwórni United Artists, który ma na koncie ponad pięćset filmów. Oczywiście niemych też. Przejdźmy do przykładów. We wspomnianym Lokatorze Hitchcock pojawił się jako reporter. Potem od dwudziestego ósmego do siedemdziesiątego szóstego były to tak brawurowe wystąpienia, jak i tutaj cytat za Wikipedią: przechodzień czytający gazetę, pasażer autobusu, mężczyzna z kontrabasem albo pasażer autobusu. Nigdy nie wypowiadał kwestii. Często stał z instrumentami, ale wskazał on swoje ulubione oczko do widza. Mowa o reklamie środka odchudzającego w filmie Łódź ratunkowa z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Pojawił się tylko jako postać w gazecie, bo uwaga, reżyser nie miał pomysłu na swoje cameo. Początkowo miał być dryfującymi zwłokami pasażera, ale zwyczajnie bał się utonięcia. Szanuję. Padło zatem na uwiecznienie, w pełnym tego słowa znaczeniu, sytuacji przed i po utracie kilogramów. Bardzo dużo mówi sam cytat z wywiadu rzeki z reżyserem. Trzeba było wypełnić ekran. Później zrobił się z tego przesąd, a w końcu stały żart. Teraz jednak ten żart stał się już dość kłopotliwy i żeby pozwolić ludziom spokojnie oglądać film, staram się pojawiać ostentacyjnie w ciągu pierwszych pięciu minut. O ile początek faktycznie służy zapchaniu kadru, to późniejszy stały element obecności cameo stał się przesądem smaczkiem, którego widzowie doszukiwali się w każdej produkcji. Stały żart. Dokładnie tak samo można by określić wystąpienia Stana Lee w filmach superbohaterskich, prawda? W końcówce lat osiemdziesiątych, gdy Stan pojawił się w filmie telewizyjnym Proces Niesamowitego Hulka, nic nie zapowiadało, że zamieni się to w tradycję jedenaście lat później. X-Men przywróciło tę tradycję niejako, potem oczywiście Spider-Man, Daredevil czy w końcu Hulk, gdzie Stan Lee w końcu spotkał się ponownie z Lou Ferrigno i ucementowali całą tę tradycję. W obu przypadkach tak fani Marvela i Hitchcocka prowadzą swoiste bingo. Co prawda wiadomo, że poczciwa maskotka Domu Pomysłów pojawi się w każdej adaptacji komiksu, ale przecież nie wiadomo kiedy i w jakiej formie. Bo gdyby zliczyć wszystkie takie gościnne występy, nie tylko te we własnej osobie, ale i w formie fotografii, czy co ciekawsze obrazów, lista byłaby naprawdę długa. Alfred był w pełni świadomy kultowości tego zabiegu, tego podejścia jeszcze w swoich czasach i wrzucał się przez to w początkowych minutach filmu.
Muszę przyznać, że to dużo mówi o tym, jak zmieniła się uwaga widzów. Kiedyś, by nie rozpraszać widza, reżyser wrzucał się na początku filmu gdzieś tam w tle, ale w formie zauważalnego kiwnięcia głową w stronę widowni. Dziś, o ile nie są to oczywiste sceny z dialogami, jak ma to miejsce w późniejszym M C U, nie wszystkie wizyty Stana Lee są tak łatwe do wychwycenia. No i o ile sprzedawca hot dogów z X-Menów jeszcze jakoś się nam rzuci w oczy, to już mała ulotka, gdzieś plakat albo reklama na jednej z taksówek tak średnio, a tak przecież robiły Netflixowe seriale. Hitchcock mógłby śmiało przebić czwartą ścianę, bo w wielu przypadkach aż prosi się, by dosłownie kiwnął głową w stronę obiektywu, podczas gdy ze Stanem Lee jest tak jak w tej dziwnej metaforze bingo. To forma gry z widzem, naturalne przedłużenie żartu Chaplina, Griffitha, Hitchcocka, a nawet wyolbrzymienie Petera Jacksona, który stawiałbym bardziej inspirował się klasyką niż Stanem Lee. Nie zawsze zauważymy znajomą postać, ale jest gwarancja, że jakiś fan przejrzy klatka po klatce dany film czy serial i w końcu go znajdzie. To trochę takie Gdzie jest Wally, tylko na inną skalę i z różnymi poziomami trudności. Bo ja na przykład nie wiedziałem, że Stan Lee pojawił się w Venomie, a podobno tam jest. Jakkolwiek źle to nie zabrzmi, obaj panowie już niestety nie żyją. Ikoniczność ich wizerunków wciąż jest jednak zauważalna i wielu innych twórców do tegoż obrazu będzie się odwoływać. Remake Psychozy czy też część druga korzystały z sobowtórów czy charakterystycznych cieni. Dziś dysponujemy nieco bardziej zaawansowanymi technikami nie tylko odmładzania aktorów, ale i nakładania cudzych twarzy, często tych zmarłych właśnie. A któż robi to nagminnie? Ano Disney, choćby w Star Warsach. W czyich rękach znajduje się Marvel? Ano Disneya. Jest to oczywiście element zgadywanki z mojej strony, ale czy nie czujecie sami, że tak właśnie będzie? Inna sprawa, że Stan Lee nagrywał swoje cameo partiami i wiele z nich może jeszcze znajdować się gdzieś w kazamatach wytwórni filmowych. Tego nie wiemy. Okazuje się jednak, że obaj panowie mają ze sobą wiele wspólnego. Obaj wykreowali istotne dla swoich dziedzin elementy. Alfred zasłynął jako mistrz suspensu, Stan jako ojciec wielu bohaterów komiksowych. Choć ten drugi z samym światem kinematografii nie miał wiele wspólnego i pewnie wychowywał się na filmach tego pierwszego, to został wciągnięty do tegoż świata i zapisał się jako stały element pewnych produkcji. No bo Lee pojawia się przecież nawet w animowanym Teen Titans, bo każdy twór superhero musi mieć tego poczciwego staruszka. Obaj oczywiście mają też sporo za uszami i nie ma co na siłę ich wybielać, ale to temat na właściwie inną pogadankę. Ciężko porównywać tu wkład w kulturę. O Hitchcocku słyszał zapewne każdy. O Stanie Lee słyszeliby tylko fani komiksu, gdyby nie mainstreamowość kina superhero w ostatnich latach. Czy to jednak coś złego, że ktoś się kimś inspiruje albo wpada na podobne pomysły? No kompletnie nie. Ja oczywiście dziękuję wam za uwagę i powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że kiedykolwiek przyjdzie mi zestawiać Stana Lee z Alfredem Hitchcockiem.
No, no chyba nigdy.